Witajcie na kanale Dzieciaki Testują. Pokażę Wam dzisiaj, cóż takiego jest w najnowszym numerze magazynu Super Wings. Super Wings numer marzec, kwiecień. Kosztuje on dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I mamy w środku oczywiście prezent, bo w każdym z tych magazynów dla dzieci z bajek są prezenty. Jest on od wydawnictwa Media Service Zawada. I, a może najpierw zajrzymy do środka, zobaczymy, cóż tam jest w magazynie Super Wings, czyli wiadomo, że będzie przygodowo, podróżniczo i będą nasze samoloty z bajki. Jest spis treści, jest troszkę do czytania i oczywiście bardzo dużo zadań do wykonywania, do wypełniania. Tutaj już się zaczynają zadania. Tutaj jest kolorowanka, są cienie, jest oczywiście plakat, jest labirynt, tutaj też ciekawostki, Papua Nowa Gwinea, więc warto też sobie poczytać to wszystko. Jest Australia, Oceania. Dalej też kolorowanka, tutaj też wycinamy coś. Tutaj wpisujemy kolejne brakujące liczby i jest też co nieco do przygotowania do zjedzenia. Zobaczcie tylko. Tyle przysmaków. Tyle przysmaków, a wszystko to dlatego, że w oceanie jest bardzo gorąco i mamy właśnie przepisy na orzeźwiające desery. I tak wygląda nasza gazeta, nasz magazyn dla dzieci Super Wings, a w, razem z nim mamy frotkę, opaskę, taką frotkę, która jest bardzo mięciutka, milutka, fajna z naszym tutaj samolotem oraz drugą, drugą opaskę, która ma tutaj, zobaczcie, rzep. I można do niej przyczepić wyrzutnię na rzep. Tutaj właśnie mamy rzep na drugiej opasce i oprócz tej wyrzutni ona tak wygląda zamontowana, można sobie na rączkę założyć. Nie będę może zakładać, bo za bardzo im tu porozciągam, ale dziewczyny sobie ubierają na rączki i <laughs> strzelają z wyrzutni. Działa ona tak, że wkładamy nasze kółeczko i boję się, że mi ucieknie. Na pewno mi ucieknie. Strzelimy w stół. <laughs> Jest! Odbiło się, nie uciekło. Tak to właśnie działa. Wyrzutnia i do każdej wyrzutni są nie ten, takie są dwa różne krążki, więc taki mamy prezent w magazynie Super Wings numer dwa na dwa tysiące dziewiętnaście, czyli marzec i kwiecień. A ja już Wam bardzo dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.